No, mamy do czynienia ze zdarzeniem dwóch samochodów osobowych, w którym uczestniczyło pięć osób poszkodowanych, w tym trójka dzieci. W tej chwili grupa dochodzeniowa policji bada okoliczności zdarzenia. Na temat przyczyn jeszcze za wcześnie, żeby cokolwiek powiedzieć. Kierujący pojazdem marki B M W został odwieziony do szpitala, jak również jedno dziecko w wieku ośmiu lat, które z podejrzeniem wstrząśnienia mózgu również zostało przewiezione do szpitala w Jeleniej Górze. No w tej chwili przede wszystkim główną, głównymi czynnościami, którymi się zajęliśmy, to zabezpieczenie właściwe tutaj drogi, zabezpieczenie wraków pojazdów, no i pomoc pogotowiu ewentualnie podczas tutaj zaopatrywania osób poszkodowanych. W tej chwili tutaj czynności prowadzi już policja, która prowadzi to dochodzenie.